Dobra, słuchajcie, konie jedzą, mam chwilkę czasu w stajni, to dogram wam tu dźwięk. Ostatnio woziliśmy piasek pod naszą wiatę. Nosiliśmy się z tym zamiarem już tak naprawdę od dawna. Jak tutaj widzicie, już co nieco udało mi się zrzucić. Nie nagrywałem na bieżąco jakby dźwięku, ponieważ dużo rzeczy się dookoła działo. Tam zerwaliśmy jakby grubszą warstwę błota i po prostu na to dopiero rzucaliśmy piasek. No powiem wam, nie jest to łatwe zadanie, no ale było nam to potrzebne. Teraz jest dużo, dużo lepiej, nawet po deszczu. O, tutaj tak, moja praca. Może niewielu to interesuje, no ale w ten właśnie sposób to zrzucałem. Używałem też łopaty do śniegu, co jest dosyć spoko. Mm, nie wiem, czy mówiłem ile przyczepek. Przyczepek nawoziliśmy dwie i jak się okazało, starczyło nam to na całą wiatę, ale jeszcze teraz będziemy potrzebowali przynajmniej jednej, żeby wysypać piasek przed wiatą, bo to też jest dla nas ważne, gdyż tam też się robi trochę błoto. A z piaskiem będzie na pewno dużo, dużo lepiej. To już jest druga przyczepka. Tak, druga przyczepka, to już była Ata, pomogła mi zebrać na szczęście, bo kurczę, to był bardzo ciepły dzień, a chciałem go wykorzystać, ponieważ gdzieś tam później miało padać. Mm, tak więc pomogła mi, o tutaj Salek, bo <laughs> był sprawdzić, jak to wygląda, czy mu pasuje. O, widać nawet nogę Olinka tam. No, o, tutaj właśnie macie jakby część wiaty, mm, z której jeszcze wybierałem błoto i kupy, bo generalnie nie spodziewałem się, że starczy nam tego piasku, nie? Aż tyle. Aha, tutaj mam, nie wiem po co, ale wstawiłem dwa takie same nagrania. Aha, chyba żeby zobaczyć jak przed i po... A, tak, tutaj pokazuję palcem, bo tu miałem dograć, że to jeszcze muszę zebrać. No, tak więc rozrzuciłem cały ten piaseczek i tak to wygląda finalnie. Wyszło mega spoko. Wiadomo, może nie wszędzie jest idealnie równo, ale naprawdę się to sprawdza. Ten dźwięk nagrywam kilka dni później i piasek pod wiatą jest dużo, dużo lepszy niż błoto. O, tutaj właśnie jest ten teren, który też chcemy zasypać piaskiem. On teraz sobie fajnie schnie. Co będzie trzeba zebrać, to zbiorę i dowieziemy tam piaseczku i będziemy mieli fajnie wysypany przed wiatą. Słuchajcie, to była kolejna noc intensywnych opadów. W stajni błoto znowu. Kałuże jak cholera. Ale przynajmniej udało się wczoraj właśnie ten piasek zrobić pod wiatą. I wygląda tam w sumie całkiem spoko. Oczywiście konie nasrały, bo musiały sprawdzić. No i co, przez to, że jest takie błoto, prowadzimy je... Jezu, przepraszam za to zbliżenie. Musimy je zaprowadzić dzisiaj po prostu na, na łąkę znowu na noc. Albo na dwie, po prostu, żeby to tutaj trochę podeschło.
Ach, powiem wam, masakra. Tyle dobrze, że mm, jakby jest to już koniec tych deszczów. Przynajmniej na razie, jak pokazywała pogoda. Idę po ciepłą wodę i zrobimy im jedzenie. No, a dla tamtego musimy naszykować osobne, bo on je mniej. I teraz ciepła woda, żeby się szybciej zrobiło. To jeszcze sobie napęcznieje tutaj, więc wody może być dużo. Słuchajcie, ostatnio coraz więcej osób przyjeżdża na jazdy. Mamy już takie naprawdę stałe osoby i ta stajnia naprawdę zaczyna żyć. I bardzo fajnie, bo dziewczyny przychodzą, tutaj coś pomogą. Eee, no wiadomo, za pomoc gdzieś tam jakaś oczywiście nagrody są, bo to nie jest tak, że kogoś wykorzystujemy. I naprawdę zaczyna tutaj to wszystko działać bardzo, bardzo fajnie. Też dowiadujemy się pewnych rzeczy o co niektórych stajniach, o tych o dziwnych zachowaniach w stajni i gdzieś tam może w następnym odcinku co nieco o tym opowiem. A jeśli wy macie jakieś takie z waszych szkółek, z waszych stajni, jakieś takie bardzo dziwne sytuacje, to możecie mi je poopisywać, ale nie w komentarzach, tylko na moim Instagramie napiszcie wiadomość prywatną, bądź też wyślijcie maila, jeśli nie macie Instagrama, to gdzieś tam na pewno w jakimś odcinku przeczytamy sobie i skomentujemy, bo naprawdę no niektóre rzeczy są no, no, no nie do pomyślenia po prostu w dwudziestym pierwszym wieku, nie? Ja nie mówię, że u nas jest jakoś idealnie, ale kurde, no niektóre rzeczy to przechodzą ludzkie pojęcie. Och, co, ja zalałem jedzenie, czekam aż to sobie napęcznieje, konie zjedzą, no i musimy je zaprowadzić na działkę, no po prostu to błoto tu jest takie, że jak jutro będzie fajna pogoda, to jeszcze jutro nie, ale pojutrze może wrócą do stajni, nie? Tragedia. A, no i jak będą jadły, to będę musiał pojechać tam na tamtą działkę im. Albo w sumie teraz pojadę im wody nalać, bo zanim to napęcznieje, to też chwila minie. Dobra, zbieram się, jadę zawieźć na tamtą działkę po prostu baniaki z wodą, doleję im. No i będę musiał zostawić tam kolejne baniaki, żeby jutro przyjechać po prostu rano. No bo jak już im dzisiaj nalejemy, to im raczej starczy. Ewentualnie wieczorem dolejemy mm, i przywieziemy uzupełnić baniak. No bo niestety tam wody po prostu nie mamy na tamtej działce. Dobrze, że jest blisko, to ja wiecie, gdzieś tam skuterem czy samochodem to sobie podjeżdżam. Bo na piechotę chodzić to Kiedyś chodziłem, pamiętacie? Było chyba nagrywane, miałem taki rękaw do wody, że jego się wsadzało do taczki. Tam nalewałem osiemdziesiąt litrów wody około i tak szedłem z nim. To było fajne, bo pojechałem raz i uzupełniłem to duże wiadro za jednym razem. No ale po prostu no, rozwaliło się to, nie zamawiałem nowego. No i tak jakoś jeżdżę z tymi baniakami, kurde, z tymi baniakami też jest problem. Staram się, naprawdę się staram znaleźć jakąś tanią przyczepkę, taką wiecie, żeby tylko jeździć tutaj, przewozić właśnie jakieś takie pierdoły, czy w stajni, czy właśnie na tamtą łąkę, ale naprawdę cię, ciężko jest z przyczepkami, żeby kupić w normalnych pieniądzach, nie? Bo wiecie, w popieprzonych pieniądzach jest ich pełno. No. Dobra. Jadę im tą wodę uzupełnić i zobaczymy w ogóle, jak sytuacja tam na łące wygląda, no bo ostatnio tam trochę spędziły, trochę tam, wiecie, podeptały, no syfu narobiły niemiłosiernego, no ale tam było dużo lepiej niż po prostu w stajni, nie? No, powiem wam, na łące wcale nie jest lepiej, jest trochę kałuży, no ale i tak, o, za to przynajmniej tam jest ciut wyżej, tam jest na przykład sucho, nie? Więc tam pewnie będą leżeć jak ostatnio. No ale nie jest, kurde, jak... No nie, no jest lepiej niż w stajni. Powiem wam, masakra. Jak są takie mega intensywne te opady deszczu przez kilkanaście godzin bądź kilka dni, to jest po prostu dramat. Słuchajcie, ledwo wsiadłem do samochodu, już mam wracać na, do stajni i w ogóle zaczęło lać, nie? Ta pogoda to jest dramat. Po prostu dramat. Ale na szczęście to już koniec, mam nadzieję, na dłuższy czas. Minutę temu nagrałem wam, że pada. Nie wiem, czy to widać, ale zaczyna wychodzić słońce. Co to ma być? Co to ma być? No po prostu to jest tragedia, nie? No ale chmurki, jak widać, jeszcze są jakieś tam, no ale słońce wychodzi zza tych chmur. Brak mi słów. Brak mi słów. No i słuchajcie, wieczór, dowiozłem koniom wody plus jedzenie. Chłopaki tam są, za linką, jak widać, Salek, Fis i Dante. No i cyk, wszystko jest gotowe. Już, już gotowe. Dodaję jeszcze tylko sieczki. Chłopaki są rozdzieleni, czyli Dante jest osobno, chłopaki osobno, bo Dante ma najmniej, ponieważ tu jest powietrza, jak już wiecie. Chłopaki najedzeni, zadowoleni. To co, do jutra, chłopaki, brudasy. O, o kurde, jakie tu miłości są. No szok. Dobra, chłopcy. To do jutra. O, jaki zachód. Mm-mm. Dobra, do jutra, chłopaki. Jutro tak około godziny, nie wiem, piątej czterdzieści. Nie, wcześniej. piąta trzydzieści, piąta dwadzieścia, jakoś tutaj u nich będę. Na pewno im jeszcze doleję wody. A z karmieniem zobaczymy, czy ja, czy Laura. No na pewno ja muszę dolać rano wody, nie? O, mówiłem, że przyjadę przed pracą. Idą chłopaki się przywitać. Cześć, koniuchy. Cześć, chłopaki. No. Przywiozłem, znaczy przywiozłem, wodę tu macie, przyjechałem wam dolać, chłopaki.
Ale wschód. Ale wschód. Nie? Piękny wschód, chłopaki.
Dawno nie było paczuch na vlogu, tak więc są tutaj paczuchy. E, jedna, tutaj druga, łącznie było trzy albo cztery. Tutaj teraz będziecie widzieli je wszystkie w bagażniku. sześćdziesiąt kilo jedzonka i tam jeszcze popręg, a tutaj właśnie wykorzystałem do przewiezienia tego tą naszą nową taczkę i sprawdziła się świetnie, tak więc bardzo dobry zakup.